Siemanko, drodzy widzowie. Czy Papa Smerfik jest dobrym pracodawcą? Dobry pracodawca? Każdy z nas takim marzy, choć pewnie w zależności od profesji jest różnie opisywany. Chcemy, żeby był przyjazny, zapewniał miłą atmosferę, godnie wynagradzał, zaspokajał potrzeby, oferował benefity oraz wspierał. Zapewne idealny pracodawca nie istnieje, tak jak nie istnieje idealny pracownik. Posłuchajcie, jak Rafał wypowiada się o swoich aktorach. Zapraszam serdecznie do odsłuchu.
Oni są wszyscy mendami, niestety, tak, taka jest prawda. To są alkoholicy, pijacy i oni zawsze będą mendami. Nie ma co ukrywać. Tylko trzeba umieć z nimi jakoś kooperować w miarę. W miarę z nimi kooperować i tyle. Przymykać oko na ich frajerskie zagrywki i tyle. I dawać szansę im po prostu. Szansę za szansą. I takie życie z nimi po prostu jest. Ci ludzie nie mają nikogo już, czaicie?
Czy Rafał Papa Smerfik ma prawo wyrażać się tak o swoich aktorach? Przecież dzięki tym ludziom zarabia. Czy to, że są samotni i nie mają nikogo obok siebie, daje mu takie prawo do obrażania? Czy może wykorzystuje tę sytuację na swoją stronę? Jak myślicie, widzowie? Dajcie znać w komentarzach. To wszystko, co Wam na dzisiaj przygotowałem, drodzy widzowie. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Zostawcie coś po sobie. A Ty, drogi widzu, jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zapraszam do subskrypcji, by być na bieżąco z materiałami. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło. Piona!